Byłaś piękna, lecz szkoda, że tak krótko. Jak widzę dzisiaj zdjęcia, to mi nawet nie jest smutno. Gubiły jak bermudzki trójkąt jeszcze parę lat temu, dzisiaj wyjebane trudno. Jak skalety się to robisz bliżej. Jak skalety ktoś to robi gdzie nic to nie jest oczywiste, to jak podałem z P P wina dalej bez siebie czas, kiedy zachód krwawi, a wschód słońca trwa. Dobrze, że ktoś nas to w końcu zabił, ile można spać. Bo jak stawiasz wszystko na jednej sali, to może spać. Tylko kiedy przy tym nie rozwalić czegoś obok was, nie? Wtedy płomień gaśnie, tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd prosić o szansę. Nie było mi wstyd, a teraz wstyd dwa razy bardziej. Przyznam, że pomogło mi się zryć to, lecz nieważne. Nie mam czasu, żeby tracić czas. Lecę, gdy po machu leci mało. Tele dzwoni, dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci po nim i wtedy odwiedzam najebany most. Rozpalam piwo, by nie palić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja obiecuję jej, że palę stop. iPhone cały czas wyzwania mi, idę kupić fajki na B P. Ona pisze, czy przyjadę, ja obiecuję jej, że palę stop. Jak skaleci się to robisz busy. Jak skaleci ktoś to robi, nie? Yeah, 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 yeah. Przejarałem tyle hajsu, że się kurwa boję liczyć. Czoło nie płaci podatków, ale daje Bogu ciszy. To zdobyja mniej popór, ale chyba zrozumiałem, że byłem trochę w szoku, skoro jest to dorastanie. Noce powrotów to nie pamiętam, pisz nad Wisły nocny, nigdy nie stał w korku, chociaż pełen jakby szedłem. Ziom zasypia na szybie, ja to w sumie bym zjadł coś, nie myśli się o wstydzie, jak myśli się o gastro. Pięciu kruszonych zębów mam po jednej z podróży, nie dałem sobie wypić, choć chuj wie, czy nie zasłużył. Czułem się nieśmiertelny, tak gdzieś na czterdzieści procent, każdy popełnia błędy, ale i ile model gadam. W moim życiu typie brak ścien, choć nie wystawiał znicze na łbie, nie mów do mnie jak jest. Chcesz wydać opinię, a bez i tak płynie i tak sobie jak chcę. Ja mówiłem nigdy więcej, a czas nie przyniósł plaster, wygoiło się nie tlewkę, goiło z otwartej, zasypiam pół do pierwszej, zasypiam pół do czwartej, albo znów kurwa nie śpię, przez co jeszcze nim zasnę. Zwiedzam najebany most, rozpalam piwo, by nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja obiecuję jej, że palę stop. iPhone cały czas wyzwania mi, idę kupić fajki na B P. Ona pisze, czy przyjadę, ja obiecuję jej, że palę stop. Przeglądam na Messenger, wiadomości tyle pisać nie chce się. Ja znów padam na gębę, boję się pomyśleć, co jest mailem, yeah. Wystarczy mi dzień dobry, już pizdę mam nieodebrany. Ty daj mi złapać oddech, ty daj mi złapać oddech. Nie najebany most, rób Polaski, bo by nie walić w nos.
Ona pisze, czy przyjadę ja. Wysłuję jej, że palę to. iPhone cały czas wydzwania mnie. Idę kupić fajki na Wi-Fi. Ona pisze, czy przyjadę ja. Wysłuję jej, że palę to.